Cześć! Przyjaźnimy się tak długo, że mamy swój język znaków. Na przykład to znaczy fajny facet, a to taki sobie. A tak prosiłam, zerknij, czy wszystko ok, aż pokazała mi Always Ultra, a ja na to, takie cienkie?
Zwykła podpaska jest grubsza, bo zawiera watę, a Always Ultra ma wkład ze specjalnymi mikrogranulkami, które wiążą wilgoć w żel i zatrzymują wewnątrz podpaski.
Teraz mogę zapomnieć ten znak.
Always Ultra, cieniutka podpaska, a ochrona doskonała.
Tak wyglądałam 10 lat temu. Chcę mieć twarz gładką jak bogini. Na szczęście mam nowy podkład ze złotej kolekcji Max Factor. Jest wyjątkowy. Ciekawe dlaczego. Stale nawilża, nie wysusza, jest trwały. Twarz może być nieskazitelnie gładka. Jak nie aktorstwo, to chociaż moja twarz będzie bez skazy. Ty to powiedziałaś. I całe szczęście, bo ty za coś takiego wyleciałabyś z pracy.
Podkład Beautiful Skin Makeup Max Factor. Polecany przez profesjonalistów.
Głowa mi pęka od nauki, a rano egzamin.
Kiedy mam nocny dyżur, nie mogę się wahać, dlatego zalecam Saridon.
Saridon zawiera 3 aktywne składniki, dlatego działa szybko, skutecznie i jest dobrze tolerowany.
Zdam bez bólu, dziękuję.
Saridon, nie czas na ból.
Wypróbuj nowy Persil Green Power. Wysoka jakość, rekomendowana przez Polskie Towarzystwo Ekonomiki Gospodarstwa Domowego. Persil Green Power. Wiesz, co masz.
Halo! Dorota Chotecka coraz częściej myśli o ślubie z Radkiem. Gerard Depardieu nakręcił film ze swoją ukochaną i wielki konkurs Parada Gwiazd. Wygraj Seata Cordobę i 600 cennych nagród. Halo z kartą konkursową już w kioskach.
Młody zapaleniec rodeo Clay Trenton zostaje skazany i trafia na więzienną farmę. Tam poznaje człowieka, który spędził na rodeo najlepsze lata swego życia. Doświadczony mistrz przekazuje Trentonowi tajniki swego fachu, ale przede wszystkim uczy go sztuki przetrwania. Kowboj z wyrokiem w piątek 4 lutego o 21:00.
Zadzwoń 0786 900. Mamy dla Was wspaniały walentynkowy konkurs. Wystarczy odpowiedzieć na pytanie, kiedy obchodzimy Dzień Świętego Walentego. 13 lutego, 14 lutego czy może 15 lutego. Nasza walentynkowa nagroda, wspaniały samochód, już czeka. To zgrabne auto wyposażone jest w poduszkę powietrzną dla kierowcy, centralny zamek, wspomaganie kierownicy i elektrycznie otwierane szyby. Oprócz wspaniałego samochodu mamy dla Państwa roczny zapas degusty, królowej przypraw. Pamiętaj, tym razem masz szansę, aby Twój walentynkowy prezent był wyjątkowo interesujący. Może uda Ci się wygrać wspaniały samochód i dzięki naszej nagrodzie zdobędziesz serce ukochanej osoby. Szczegóły konkursu w gazecie Telewizji Polsat.
Kiedy macki zbrodni oplatają Los Angeles, a policja potrzebuje wsparcia, pojawia się on. Detektyw Samolo, as wschodnich sztuk walki, który z uśmiechem na ustach rozłoży na łopatki każdego przestępcę. W piątek o 20:00 dynamiczny serial akcji w Polsacie. Stan wyjątkowy.
Chcesz wiedzieć, dlaczego Always Ultra są takie świetne? Mają chłonny wkład, który wiąże wilgoć w żel. A wiesz, co jest w tym najlepsze? Żel to nie płyn. Always Ultra, cieniutka podpaska, a ochrona doskonała.
Podkład pod makijaż, który jest tylko podkładem, to już przeszłość. Podkład, który sprawia, że jestem młodsza? Oto nowość. Visible Lift L'Oreal. Jego magia to ProRetinol A w podkładzie. Visible Lift nie tylko kryje zmarszczki mimiczne, ale także w widoczny sposób je wygładza. Nowy Visible Lift L'Oreal. Teraz, kiedy się maluję, wyglądam naprawdę młodziej. To efekt Visible Lift. Widzę to każdego dnia. L'Oreal. Jestem tego warta.
Zatrzymaj na zawsze wszystkie piękne chwile. Kupując Coca-Colę w promocyjnej butelce, otrzymasz 15% rabatu na wywołanie Twojego filmu w laboratoriach Kodak Express.
Bill Murray i Richard Dreyfuss w absolutnie zwariowanej komedii. Dręczony przez rozliczne fobie pacjent nie daje chwili spokoju swojemu lekarzowi, nawet w jego letnim domku. Wiele wskazuje na to, że chyba zamienią się rolami. Co z tym Bobem? W środę 2 lutego o 20:30. Prosimy o odbiór z nadajników naziemnych. Wstrząsający dramat inspirowany autentycznymi wydarzeniami. Emigrantka z Polski przeżywa na obczyźnie niewyobrażalny koszmar. Zastraszana i katowana przez niepoczytalnego męża, szuka pomocy. Napotyka mur obojętności.
Okoliczność łagodząca. We wtorek, 1 lutego o 22:30. Tylko w Polsacie 2.
Steam Gun to przełom w Twoim sprzątaniu. Wygodny, praktyczny, oszczędny i ekologiczny. Trochę wody, żadnej chemii, kilka sekund i gotowy do pracy. Steam Gun to sterylna czystość bez chemii. Steam Gun możesz wykorzystać na tysiące sposobów. Steam Gun to nieoceniona pomoc w Twoim domu. Strumień pary myje, czyści i usuwa tłusty brud. Doskonały do mycia okien. Ze Steam Gun to łatwe i szybkie. Steam Gun, Twoja najlepsza broń w walce z bakteriami, pasożytami i roztoczami. Dzięki specjalnie wyprofilowanej końcówce wyczyścisz wszystkie trudno dostępne miejsca. Tam, gdzie trudno się dostać, Steam Gun dostaje się bez problemów. Steam Gun wymyje Twoją kuchnię i doda jej blasku. Strumień pary usunie tłuste plamy, a na wyjątkowo oporne plamy skieruj silny i gęsty strumień pary. Steam Gun jest niezbędny do utrzymania idealnej czystości w Twojej łazience dzięki sile strumienia pary Steam Gun. Myje, czyści, usuwa brud. Zamów już dziś. Od dzisiaj wszystkie prace porządkowe w Twoim domu są łatwe, szybkie i skuteczne dzięki Steam Gun. Niezastąpiony, wydajny, użyteczny na tysiące sposobów. Łatwo go obsługiwać. Jest poręczny, wygodny i efektywny do Twojego motoru, samochodu czy roweru. Steam Gun. Skuteczny, ekologiczny, oszczędny. Wyślij zamówienie już dziś. Niezbędny w Twojej kuchni. Do odświeżania zasłon, czyszczenia grzejników, zlewu, kafelków i luster. Steam Gun przy pomocy aktywnej i łatwej do zmycia piany czyści i dezynfekuje wszystkie powierzchnie. Z odpowiednią końcówką wyczyścisz podłogi, kafelki, odświeżysz dywany i przywrócisz im kolory. Do wyjątkowo uciążliwych zabrudzeń użyj skrobaczki, która usunie nawet najbardziej odporny brud. Elastyczny przedłużacz i trójkątna końcówka pomogą usunąć brud z miejsc naprawdę trudno dostępnych. Teraz już wiesz, co potrafi Twój Steam Gun. Wyślij zamówienie już dziś. Steam Gun. Cena 790 zł plus koszt przesyłki. Zamówienia na kartach pocztowych prosimy kierować pod adres CJE System Spółka z o.o., ulica Strzegomska 7, 53 611 Wrocław. Zamówienia realizujemy w terminie do 14 dni.
Świetnie wyglądasz, kiedy się pochylasz nad kanapą. To Sara.
Sympatyczny grubasek
Nie możesz ożenić się z moją ciotką. Nadaje się na teścia, a na wujka to już nie?
i jego potyczki z rodzinką. Od 6 lutego nowy serial komediowy w Polsacie. Diabli nadali.
Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości.
A my tak łatwo palni, tak śmiesznie marni.
Jolka, Jolka, pamiętasz lato ze snu?
Każdy z nas lubi składanki, prawda? Ale takiej składanki jeszcze na polskim rynku nie było. 45 fantastycznych przebojów zawierających 20 lat polskiej muzyki pop i rock. Największe gwiazdy, największe przeboje. Tę płytę trzeba mieć.
Tyle życia skradł.
Za ostatni grosz kupię dziś chociaż cień tamtych dni.
Kocham cię, a kochanie moje to rozstania i powroty.
Słodkiego, miłego życia.
Każdy chce mieć taką płytę, ona jest warta wszystkie pieniądze, bo słuchając jej po prostu się bardzo wzruszymy i będzie nam bardzo miło przypomnieć sobie stare i nowe, wspaniałe polskie przeboje.
Tam, gdzie ty
Jakie płyty są najlepsze? Takie, gdzie jest masa przebojów, czyli najlepsze są składanki.
I dlatego TV Market przygotował dla Was pierwszą na polskim rynku kolekcję polskich ballad rockowych. Jej każdy utwór to hit, każdy wykonawca to gwiazda. Zaś cała składanka to płytowy przebój stulecia. 3 płyty kompaktowe za 99 zł lub 3 kasety za 45 zł. Zamów, zadzwoń 061 85 80 200.
Dawno, dawno temu, gdy zacząłem naukę w gimnazjum, za swoją pierwszą tygodniówkę, którą dostałem od mojego taty, kupiłem książkę. I tak powstawać zaczął księgozbiór. Dzisiaj, gdy po latach po książki te sięgnie mój wnuk, wiem, że mogę zaoferować jej wam, wierząc, że to one właśnie staną się dumą i ozdobą waszych domów.
Złota kolekcja literatury polskiej. Luksusowo wydany kanon literacki mijającego tysiąclecia. Ta wspaniała kolekcja może być ozdobą Państwa domu, biura lub gabinetu. Każdy z Państwa może zostać bezpłatnie członkiem klubu Złotej Kolekcji Literatury Polskiej. Przy zakupie pierwszej książki otrzymacie Państwo złotą kartę, dzięki której będziecie mogli co miesiąc kupować kolejne wydawane przez nas książki z 30% zniżką.
Oto pierwsza pozycja naszej kolekcji, Pan Tadeusz. Epopea, która zawsze towarzyszyła nam w dobrych i złych chwilach. W złotej kolekcji klubu ukażą się m.in. Stara Baśń, Lalka, Faraon, Krzyżacy, Znachor i wiele, wiele innych. Aby wstąpić do naszego klubu, wystarczy tylko podnieść słuchawkę i zadzwonić na podany u dołu ekranu numer. Luksusowe wydanie Pana Tadeusza możecie zakupić Państwo, nie przystępując do naszego klubu w cenie 85 zł. Dla członków naszego klubu tę wspaniałą książkę oferujemy w cenie 59 zł 50 groszy, czyli o 30% taniej, do czego uprawnia Państwa złota karta klubu. I uwaga, złota karta uprawnia Państwa do 5% rabatu przy zakupie wszystkich produktów oferowanych przez TV Market. Zamów, zadzwoń 061 85 80 200. Na Tajwanie tysiące ofiar. W Ameryce tajfun sieje śmierć. W Turcji ziemia pochłania setki ludzi. W Niemczech superpociąg wylatuje z szyn. W Rosji terroryści mordują setki niewinnych ludzi. Co dzieje się z naszym światem? Jak żyć będą nasze dzieci? Jakie będzie nowe stulecie? Co czeka Polskę w nowym wieku? Uchylmy więc rąbka tajemnicy przyszłości i pozbądźmy się strachu. Pomóżmy sobie w codziennym życiu. Wielka Księga Przepowiedni. Księga, która jest lekiem na nasz strach. Będziemy mogli wiedzieć to, co dotychczas wiedzieli tylko nieliczni, mający dar widzenia przyszłości. Oto Wielka Księga Przepowiedni. Jedyna w Polsce księga rzetelnych, prawdziwych i sprawdzonych proroctw i przepowiedni. Bomby atomowej, głodu, powodzi. Wielka Księga Przepowiedni prowadzi nas poprzez sprawdzone techniki wróżbiarskie, wizje, czytanie z ręki, horoskopu i kart. Poznamy też dzieło Nostradamusa, który przepowiedział pojawienie się Hitlera i Stalina, kataklizmy i wojny. Ale nikt mu nie wierzył. Poznamy przyszłe losy papiestwa, przepowiednie Wernyhory, trzecią tajemnicę fatimską i wizję ojca Pio. Wielka Księga Przepowiedni odkryje przed nami przyszłe losy Polski, naszej ojczyzny. Wojny i kataklizmy wiedzieli nieliczni i ostrzegali. Gdyby słuchano ich, nasz los byłby inny. I właśnie dlatego nie bójmy się przyszłości, uczmy się czytać jej znaki, aby nasze życie, życie naszych dzieci, losy Polski toczyły się w szczęściu, spokoju i miłości. Wielka Księga Przepowiedni, twój przewodnik w przyszłość. Nie kupisz jej w żadnym sklepie, kupisz ją tylko w TV Markecie za jedyne 99 zł. Zamów, zadzwoń 061 85 80 200.
Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie Pomożesz dziś miłości.
A my tak łatwo palni, tak śmiesznie marni.
Jolka, Jolka, pamiętasz lato ze snu?
Każdy z nas lubi składanki, prawda? Ale takiej składanki jeszcze na polskim rynku nie było. 45 fantastycznych przebojów zawierających 20 lat polskiej muzyki pop i rock. Największe gwiazdy, największe przeboje. Tę płytę trzeba mieć.
Tyle życia skradł. Za ostatni grosz kupię dziś chociaż dzień tamtych dni.
Kocham cię, a kochanie moje to rozstania i powroty.
Słodkiego, miłego życia.
Każdy chce mieć taką płytę, ona jest warta wszystkie pieniądze, bo słuchając jej po prostu się bardzo wzruszymy i będzie nam bardzo miło przypomnieć sobie stare i nowe, wspaniałe polskie przeboje.
Tam, gdzie ty
Jakie płyty są najlepsze? Takie, gdzie jest masa przebojów, czyli najlepsze są składanki.
I dlatego TV Market przygotował dla Was pierwszą na polskim rynku kolekcję polskich ballad rockowych. Jej każdy utwór to hit, każdy wykonawca to gwiazda. Zaś cała składanka to płytowy przebój stulecia. 3 płyty kompaktowe za 99 zł lub 3 kasety za 45 zł. Zamów, zadzwoń 061 85 80 200.
Denzel Washington w podejrzanych zaułkach miasta aniołów. Czarnoskóry bezrobotny dostaje propozycję pracy. Detektyw David zleca mu odnalezienie atrakcyjnej dziewczyny. Ślad prowadzi do murzyńskich klubów jazzowych, a stamtąd zobaczycie sami. W bagnie Los Angeles w niedzielę 6 lutego o 21 z nadajników naziemnych.
Twoje włosy nie są w formie. Twoje włosy są bez sił. Oto Fructis z Laboratoire Garnier. Nowy, wzmacniający szampon z aktywnym koncentratem z owoców. Fructis z Laboratoire Garnier. To działa! Koncentrat witamin i kwasów owocowych Fructis wnika w głąb włosów, wzmacniając je. Sprawia, że są dwa razy silniejsze i naprawdę bardziej lśniące. Włosy lśnią ze wszystkich sił. Szampon wzmacniający Fructis. Gwarantowany przez Laboratoire Garnier.
Kiedy w twoim domu mieszka Zapominalski,
Mamuś, zapomniałam ci powiedzieć. Ciocia z Basią zaraz przyjdą. Będą na kolacji.
pomoże ci Delma.
Zróbmy pyszne kanapki z wędliną i pomidorkiem. I jeszcze pastę. Może rybną? Albo ze szczypiorkiem.
Bo Delma to mnóstwo praktycznych pomysłów w każdej sytuacji. Delma bardzo dobra i taka tania.
A jutro może też o czymś zapomnę.
O moich kłopotach z łupieżem z nikim nie rozmawiałam. Aż kiedyś odwiedziła mnie siostra. Pamiętam, bo przypaliło mi się wtedy ciasto. W telewizji leciała reklama jakiegoś szamponu. Krzyknęłam bzdury, kłamstwa, łupież i tak wróci. A ona na to tak, ale nie po Nizoralu.
Nizoral zawiera lek niszczący drobnoustroje wywołujące łupież.
Chyba pół roku temu parę razy umyłam głowę Nizoralem i do dziś nie mam łupieżu.
Nizoral. Zwycięstwo medycyny w walce z łupieżem.
I ciasto też mi się nie przypala.